Siema wszystkim, witam się z wami ponownie, z tej strony Jano, wasz Zagrajmer. Siemka wszystkim, witam się z wami ponownie, z tej strony Jano, a to jest Zagrajmy w Shogun 2 Total War. Mam nadzieję, że w tym odcinku już się mi poprawi jakość głosu. Oj, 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 przepraszam. Witam się z wami ponownie, tutaj Jano, a to jest Zagrajmy w Shogun 2 Total War. A więc przepraszam, po pierwsze przeproszę was za jakość poprzedniego odcinka, ze względu na to, że no był nagrany w chuj za cicho, przyznaję się wam. Przepraszam, to była moja wina, źle miałem ustawiony audio, już to poprawiłem, mam nadzieję, że będzie lepiej. Naprawdę, no szkoda, że tak wyszło, żałuję. Ale powiem wam, że przynajmniej zawsze jakoś to teraz naprawię. Co dalej? A to już sobie naprawiam. Powiem wam tak, no teraz moim zdaniem tak do końca, żeby tutaj cokolwiek tylko tak sobie ugrać, to zniszczę tylko i wyłącznie tą prowincję tutaj. Chociaż wiecie co, nie wiem jak to wyjdzie. Bo jak widzicie, ta prowincja jest dosyć taka nietykalna, nie do ruszenia, za dużo armii w niej jest. No troszkę się boję jej ruszyć tam, no tutaj też jest dosyć sporo tego. Słuchajcie, no teraz zaczyna się już taka cięższa gra w Shoguna, gdyż tutaj widzę, że jest 3, 5, 7, 11, 13, 15, 17, wow, 20 oddziałów. A my mamy zaledwie 9 plus wsparcie 5, 6, dobra, 6, 7, 9 plus 7 to nam daje 16, niezbyt wesoło jeszcze, tylko nam zostają te posiłki stąd. A tutaj coś niezbyt widzę, jeżeli chodzi o zadowolenie. Opór wobec jest. No niestety tutaj jeszcze brzemię podatkowe, jakaś biegłość w sztukach, honor daimo. No i zamek. A. No dobra, mi się wydaje, że jakoś to tam pójdzie. Co sobie teraz rozwinę? Tak, tak. A, tartaku już bardziej rozwinąć nie da. A za to tutaj da się rozwinąć. A nie, nie da się kamieniołomu, lol. Dobra. Słuchajcie, nie wiem, nie mam pojęcia, co teraz robić kompletnie, nagrałem dzisiaj ten odcinek tak, żeby dać wam coś, bo są wakacje, na pewno będziecie chcieli sobie to wszystko pooglądać. A więc chcę wam mniej więcej coś tutaj pokazać chociaż. Napotkałem nowy ród i to jest ród Hattori. I zobaczmy, jak on się prezentuje. Wrogość, ale co prawda mogę z nimi...
What do you want?
A, nie chcą, żebym z nimi handlował.
Speak if you value your tongue.
Dużo wrogów mają.
O Jezu, i powiedzcie mi, co ja mam w takim wypadku <laughs> zrobić tutaj, bo naprawdę ja już nie mam żadnego pojęcia. Na początek zakończę rundę, tutaj pouzupełniam sobie oddziały, te, które mam tutaj, tak. Bo troszeczkę tego do uzupełnienia jest. I jakoś to pójdzie. No powiem wam, że jeszcze muszę zdobyć 14 prowincji, w tym tutaj tę prowincję Szogunatem, aby wygrać kampanię, aby tak po prostu przejść. <laughs> Nie wiem, nie mam żadnego pojęcia, co zrobię. Ale wiecie co, tutaj od dołu bym mógł w sumie zaatakować tą tych Hattori i zobaczyć, jak by to wyszło. Że co prawda wtedy nie byłbym kryty, ale oni mają tyle wrogów, że bez problemu, mi się wydaje, dam radę to ogarnąć. O, pięknie się uzupełniło wszystko. Zapakuję sobie armię na stateczek. Widzę, że oni niezbyt chcą się zapakować na stateczek. O, co? Dobra. No, czyli mam tutaj taką armię na statku. A tą flotą, gdzie jest ta moja flota, co tutaj było? Czekajcie, bo właśnie zgubiłem swoją flotę wojskową. Jest. A się zakamuflowali. No, podpłynę nią sobie troszeczkę tam, pod tamtą armię. Bo się przyda, tak. A jeśli chodzi, w ogóle jak mam tutaj tą armię stąd jakoś przetransportować, czy ja już wziąłem. Serio, nie ogarniam troszeczkę, bo z dawno nie nagrywałem. No dalej to jest chrześcijaństwo. Większa szybkość panowania sztuk czci, każdy łańcuch budynku buddyjskiego umożliwia powołanie jednego dodatkowego mnicha, szerzy buddyzm, dobra, całego ludność na buddyzm. O Jezu, nie chce mi się, wolę pobudować sobie port handlowy, znaczy wojskowy. Czekajcie. Tutaj jeszcze mogę postawić targ. No i zobaczmy, to jest taka armia zaporowa, jak ja to tam nazywam. No wszędzie ogólnie mam troszkę wojska. No w stolicy też muszę zostawić trochę wojska. A za tutaj mam jeszcze dwa oddziały, to nie wiem, czy przejdę tutaj. No dowerbuję sobie dodatkowo naginaty, trochę samuraj z mieczami i będę powoli szkolił taką kolejną armię szturmową. W tym czasie sobie zakończę rundę standardowo.
Będzie trzeba wyruszyć na wojnę! Nie, ale naprawdę, przypuszczam, że z tamtym rodem mi się dosyć ta wojna jakoś poukłada, ze względu na to, że z taką ilością wrogów, co oni mają, to... O, jest zima, nie podoba mi się to. Ale wydaje mi się, że jakoś tam dam radę to przepłynąć. Wiecie co, tutaj wyślę troszeczkę statków, tak jako takie wsparcie dla tej floty. Bo jest troszeczkę przymalutka była. I tak jak będzie wyglądała sytuacja, kiedy wyciągnę całą armię z miasta. No, jest dalej zadowolenie jakieś takie, wezmę tylko jeszcze dowerbuję tutaj. Wow, samuraje z naginatami. Ciekawe. Całkiem ciekawe jednostki tutaj mogę szkolić, wam powiem. Wezmę sobie tę jazdę z Yari w szkole, co mi tam szkodzi. I flota niech płynie z powrotem. Będzie tutaj takie po prostu. Na szczęście armii chyba nie mają. Ale tak czy siak, wiecie co, wypowiemy już wojnę. Albo nie, najpierw zapiszę sobie. Zapiszę to jako wojna z Hattori. Okej. A więc czas rozpocząć bitwę, wypowiadamy wojnę. O! Dlatego dobrze, że właśnie to zrobiłem.
My sword is ready to take your head.
Nie, jeszcze nie do końca. Zapomniałem, że nie wkumplują się z moim. To może być malutki problem.
Welcome, noble friend. There is much to discuss for our mutual benefit.
Zaproponuję przyłączenie się do wojny, ale w zamian za czegoś takiego. No dobra, dam wam jeszcze trochę golda. A może tak to ujdzie? Nie, wiecie co, wolę dać im więcej złota niż przyłączyć się z nimi do wojny. Z kimkolwiek. Chociaż chyba będę musiał. Hatano jakoś tak nie przyjmę. Skakuje to chyba jest tam ten ród. Okej.
A proposal as straight and true.
No i teraz robimy tylko taki myk. Zerwano sojusz, jak to pięknie. Te układy polityczne są naprawdę zajebiste. Wzywamy sojuszników, a jakże.
Speak carefully.
So be it. Now,
Sasuki odmówiły wyzwanie na wojnę. No cóż, szkoda. Szybki zapis, wiecie co, postaram się to rozwiązać na tym, na automacie. No ale właśnie, straciłem jeden statek z bardzo dużym doświadczeniem, więc wolę sobie to wczytać. I niestety zanudzę was tą jakże szybką i wolną bitwą morską, ale w nagrodę nic nie stracimy. Czekajcie, telefon, zaraz do was wracam. Okej, już jestem na nowo z wami. Przepraszam, jeżeli jeszcze będziecie słyszeli zakłócenia, które będą wywołane moim tutaj komputerkiem, które no na taką pogodę źle reaguje, powiem wam, bardzo źle reaguje i no chłopaczek tutaj mocno musi z wentylatorków korzystać, ale co tam. No. Także zobaczycie tą bitwę morską. Ale powiem wam, że to jest dosyć żałosne, bo praktycznie takimi statkami, z takim doświadczeniem, jakie ja mam, to te szybkie bitwy są strasznie mało realne, bo naprawdę to było niemożliwe, żebym ja stracił jakiekolwiek statki w takiej bitwie, bo bitwy morskie są szczególnie banalne wręcz. Dwoma statkami można przejąć całą flotę od wroga. Praktycznie, no pokażę wam to. Te dwa statki tylko będę używał z tym dobrym doświadczeniem, reszta niech sobie gdzieś będzie, byle gdzie, mam ich w dupie. Okej, albo nie, wezmę jeszcze jeden statek, będzie chociażby ten, będzie szybciej zdecydowanie. I zrobimy tylko tak, słuchajcie. Abordaż. Kurde, nic nie widzę. A, nie zaznaczyłem stateczku. No i to będzie wyglądało dokładnie tak. Płyną, płyną. No, tylko mi podpalają te statki z leksze. Tego nie lubię. Wow!
One of our ships has been... Our general is under attack by the He is too important to lose.
Faktycznie mogli mi to przyjąć, bo mają dobre te statki. Bo są statki z bombami. No, ale już zwyciężyliśmy na szczęście. No to teraz tylko wyjście z bitwy. Widzieliście, trzema statkami to praktycznie przeszło. Ich morale tak błyskawicznie upadły, jednego statku nawet jeszcze nie zdążyłem tam im przejąć. No masakra. Mam nadzieję, że faktycznie nie straciłem tego statku od tamtych bombiarzy, bo to by było trochę smutne. Na szczęście nie straciłem. Ok.
Nie rozumiem. Okej. A, patrzcie, uciekli mi. Ale mój generał awansował na szczęście tutaj jakoś. Już sobie wybierzemy chirurg. O! Tutaj pierwszy awans tego generała, więc tak jakoś tak powoli idzie. No i co jeszcze? Tutaj ta flota dalej nie może się przemieszać, więc zakończymy tę turę zimową i pomykamy dalej na wrogi ród. Aż po szogunat. Dobrze się z Mori nie tłuczemy, bo tam by była taka sieczka. Dobra. Narodziny syna mamy, wszystko pięknie. Klan się rozrasta. No, ród, klan, klan, nawet nie wiem. Już powiem wam, że ród, nazwa jako ród mi się bardziej kojarzy ze względu na to, że klan to bardziej jakoś tak z telewizją polską mi się kojarzy. I z Maciusiem. No, a potem wylądujemy tutaj naszymi wojskami, tą zatokę całą odbijemy sobie tu wylądujemy wojskami, kurwa, będzie ogień. Zrobimy im ogień z dupy, nie? Sporą flotę morską mają Mori. Przepraszam was, ale jeszcze troszeczkę tutaj jestem chorusiany. Fajnie, bo teraz będę wrzucał już te filmiki po pół godziny, więc będziecie mogli je sobie spokojnie ogarnąć, tak? Będzie po prostu przychodzić, patrzeć, o, Jan dał filmik Shogun 2, ło, ale fajnie, tam pół godziny, zagrajmy wy i będziecie po prostu zadowoleni. <laughs> Bo tak jak mówię, no mi się wydaje, że łatwiej wam będzie ogarnąć jeden półgodzinny filmik niż spam kilku po 10 minut. A poza tym tak jak będę wrzucał te filmiki dalej w takim samym powolnym tempie, czyli jeden, dwa filmiki, znaczy jeden filmik na dzień, na dwa i z tego otóż powodu po prostu będzie wam tak jakoś powoli szło. Dziwne, że Takeda ma tak mało ziemi i ma sporo wrogów. Ale Takedy ja osobiście bardzo lubię. No i tak, po pierwsze tego, po drugie przymierza i wszystko pięknie.
Welcome. I'm here to listen and to see a worthy outcome to our discussions.
No i Takeda jest teraz naszym sojusznikiem i mniej więcej teraz wygląda tak nasza dyplomacja. Tutaj nas lubią i tutaj nas lubią, a reszta nas nienawidzi. Także nie wiem, jakoś to będzie. Jeszcze ci aż tak to nas są średnio przekonani. Czekaj, co to tutaj za ród? To jest ród Hatakeyama. Aha, obojętność, tak?
Welcome. I'm here to listen and to seek a worthy outcome to our discussions.
Dam wam trochę pieniążków. To mam prawo przemarszu. Spodobało mi się prawo przemarszu. Troszkę pieniążków wam dam. Nie chcecie? Macie dużo pieniążków. Nie powiem wam, że teraz staram się to jakoś tak... A, bo ja żądam! Dlatego, okej. Prawo przemarszu, bez ograniczeń. I tak im dam jeszcze daninę. Zaproponuję na 5 tur. No nie, no wiecie co, nie chce im się. To nie, to na początek nie będę od nich tam nic wyzyskiwał.
殿のためならば、お家のために。
No i tutaj stała to prowincja... O, ty ja z Takedą handluję? Ty, handluję z Takedą, ale bajer. Dobra. Ale nie, czekajcie, tutaj widzę, armii nawet nie ma. Bez problemu to przejdzie. To będzie tak proste jak bułeczka z masełeczkiem do zjedzonka, hehe. No nie wiem, mam nadzieję, że ta jakość będziesz dobra. Bo jak będzie zła, to będzie lipa. Tylko dlaczego ta Takeda ma... Nie wiem, ktoś powie, widzicie tutaj na znaczku tej floty z Takedy był taki krzyżyk. Pulsował. Powiedzcie mi, co to oznacza. Nie, nie, nie chcę takiego oblubieńcu. No właśnie widzę. Moja Takeda przestała istnieć. Patrzcie. Moi kochani sojusznicy. Patrz na tą animację. Nie, do Takedy akurat powiem wam, mam spory sentyment i... No szkoda, bardzo mi szkoda tej Takedy. Dobra, nie będziemy tego oglądali do końca. Bo aż się łza, łezka wokół napływa łza do oka.
殿、ご命令を。光栄の至りに存じます。着実に進め、着実に進め。
No jeszcze tu z wami podpłynę sobie tutaj.
戦が 待ってるぞ。新しい航路に
Zobaczyć, <laughs> hihi, też armii nie ma. A flota? Proszę flotę zobaczyć. Flota jest taka w opłakanym stanie.
ご命じを。かかれ。それはできません。殿、ご 用でございます。
Okej, tam. Tutaj wysadzimy część, tutaj wysadzimy część.
名誉と栄光のために。
O jacie! Nie zdążyłem wysadzić całej floty, znaczy całej armii. No nie wiem. Najwyżej to jak będę miał trochę później. Jeszcze sobie zapiszę. Przepraszam, że tak non stop zapisuję, ale wolę już w takim momencie rozgrywki być bardzo ostrożny na wszystkie swoje ruchy. Bo nie chciałbym przez jeden głupi ruch potem popłynąć ze wszystkim. Bo tak jak widzicie, tutaj rozdzieliłem swoją armię na dwie części. A więc jeżeli załóżmy wyskoczę z którejś strony jakaś silniejsza armia, co za skurwysyny podbili prowincję, którą ja chciałem podbić. A to suki.
Oj, denerwują mnie. Ten ród jest mega denerwujący. No wiem, że jestem na ziemiach nieprzyjaciela. Podbiję to szybciej od was. Aha, bo są ich sojusznicy, tak? Chyba ja mam z nimi wojnę. Nie wiem. Automatem. O niech będzie. Taką armią nie umie wybić tych oddziałów. Nie wierzę. Dobra.